Chętnych do pomocy Ukrainie jest w naszym mieście bardzo wielu. Okazuje się jednak, że pomagać też trzeba umiejętnie. Burmistrz wyjaśnia, jak należy to robić.
Dzisiaj bardzo ważne są symbole, ale one nie są najważniejsze. Dzisiaj tak naprawdę najważniejsza jest pomoc dla narodu ukraińskiego, który naprawdę walczy z dużo silniejszym agresorem. I ja chciałem podziękować wszystkim mieszkańcom naszego miasta i naszego powiatu za te sygnały chęci pomocy, które płyną nie tylko do mnie, ale również płyną one do pana starosty. Na dzień dzisiejszy pierwsi uchodźcy z Ukrainy pojawili się już w naszym mieście. Są oni lokowani w domach pracujących w Działdowie Ukraińców. Są to głównie rodziny, matki z dziećmi, które przybywają. Chcę powiedzieć, że dzisiaj uruchomiliśmy kolejne punkty zbiórki darów we wszystkich naszych czterech szkołach, we wszystkich czterech przedszkolach, a także w przedszkolu Umisia. Mieszkańcy Działdowa będą mogli przynosić zarówno koce, śpiwory, żywność z długim terminem przydatności, środki czystości, środki higieniczne i środki opatrunkowe. Również taką zbiórkę prowadzi Caritas i taka zbiórka również jest prowadzona w dworze Bylowa. Te wszystkie dary, które zostaną zebrane, one zostaną przewiezione do centralnego magazynu w Olsztynie, skąd będą dystrybuowane na Polskę i na Ukrainę. Część darów również zostanie w Działdowie, będą one do dyspozycji tych rodzin, które zostaną ulokowane w miejscowości Działdowo. Udało nam się skontaktować z Olgiem Błażowskim, który jest pełnomocnikiem mera Truskawca do spraw współpracy z miastami partnerskimi z Polski. W samym Truskawcu nie są prowadzone działania wojenne, natomiast Truskawiec stał się taką stacją, do której przywożone są dzieci z sierocińców z całej Ukrainy, także matki z dziećmi. Tam są organizowane autobusy, które wywożą potem tych uchodźców do Polski i do Niemiec. Na dzień dzisiejszy główne potrzeby to są przede wszystkim potrzeby logistyczne. Chodzi o to, że te autobusy docierają do granicy i stamtąd są odbierane przez polskich przewoźników. Następnie trafiają według wskazań wojewodów w poszczególnych województwach. W województwie warmińsko-mazurskim został na dzień dzisiejszy wskazany jeden duży ośrodek, do którego zwożone są wszystkie matki, wszystkie dzieci z Ukrainy. Jest to duży ośrodek. Głównie chodzi o to, że w takich dużych ośrodkach łatwiej jest zorganizować pomoc psychologa, pomoc lekarza, czy nawet opiekę dla dzieci, czy nawet mówi się o stworzeniu klas, w których będą mogły dzieci z Ukrainy kontynuować naukę.
Miasto Działdowo jest przygotowane do przyjęcia kolejnych grup. Jutro zostanie uruchomiony specjalny numer, na który mieszkańcy naszego miasta będą mogli zgłaszać swoje potrzeby lokalowe. Wiem, że wiele osób się do mnie zgłosiło. Chciałem im wszystkim podziękować. Jestem w stanie wymienić ich z imienia i z nazwiska. Są to lekarze, są to weterynarze, którzy również są gotowi świadczyć opiekę zarówno nad chorymi uchodźcami, jak i ich zwierzętami. Są to przedsiębiorcy działdowscy, którzy udostępniają różnego rodzaju mieszkania, pomieszczenia, domy. Są to zwykli ludzie, którzy dostarczają nie tylko potrzebne rzeczy, które są zbierane, ale także są gotowi przekazać pieniądze, są gotowi wziąć tę osobę pod swój dach. Te wszystkie osoby będą mogły zgłaszać się na udostępniony numer. My będziemy tworzyli bazę, będziemy w przypadku potrzeby takie osoby kojarzyć z potrzebującymi mieszkańcami Ukrainy. Miasto Działdowo nie prowadzi zbiórki. Generalnie my nie prowadzimy ani zbiórki żywności, ani nie prowadzimy zbiórki pieniężnej. Są do tego wyznaczone specjalne organizacje, które mają stosowne zezwolenia i one rozliczają się po pierwsze z żywności i z darów, które zbierają, po drugie rozliczyć się muszą z każdej zebranej złotówki. Wiem, że wiele osób spontanicznie organizuje zbiórki, chcąc je potem przewozić nad granicę polsko-ukraińską. Chcę powiedzieć, żeby tego nie robić, ponieważ tam na tej granicy powoli zaczyna być nadmiar różnych rzeczy, które tak naprawdę gdzieś tam nie zostaną spożytkowane. Zostawmy taką pomoc organizacjom humanitarnym, które mają po pierwsze duże doświadczenie, po drugie mają magazyny, mają ciężarówki, którymi to przewiozą i mają stosowne zezwolenia na przekraczanie granicy polsko-ukraińskiej.
Flaga Ukrainy powiewa na maszcie działdowskiego ratusza już od kilku dni. To jednak nie tylko symboliczny gest. Działdowianie udowodnili, że potrafią ruszyć z konkretną pomocą.